Michał Pytel, witam Państwa na platformie BanBye w Klubie Wolnych Mediów. W pierwszym w tym roku przeglądzie BanBye'a. Na samym wstępie serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za komentarze pod poprzednim materiałem. Wszystkie Państwa uwagi oczywiście nasz zespół techniczny BanBye'a weźmie pod uwagę, będzie je realizował. A także dziękuję wszystkim Państwu, którzy wspieracie, dokładacie własną cegiełkę do rozwoju BanBye'a, czyli polskiej, niezależnej, wolnej od cenzury platformy medialnej. Zapraszam, abyście Państwo wspierali nas nadal i tworzyli media, który, z których Polacy będą, czy będą mogli być dumni. Drodzy Państwo, teraz przejdźmy już do naszego przeglądu. Ten rok rozpoczynamy od informacji o dymisji premiera Kanady Justina Trudeau. To komentuje Artur Kalbarczyk na kanale Do Rzeczy.
Kanada jest w trudnej sytuacji gospodarczej, no jest to powiązane z tym wszystkim, co się dzieje na Zachodzie i w Stanach, i w, i w Europie Zachodniej i wszystko. Nasz system, po prostu jesteśmy w recesji gospodarczej. Model ekonomiczny, który my praktujemy w Kanadzie, za dużo się nie różni od tego, co jest w Europie Zachodniej i w Stanach. I po prostu cyklicznie wchodzimy w tej chwili w recesję, dlatego, dlatego są, jest dużo ilości problemów, tak? Zaczyna wzrastać bezrobocie. Podobnie tak jak w Europie Zachodniej, Kanada wciela tak zwany Zielony Ład. Mamy też ograniczenia co do podatek węglowy tak zwany wprowadza Justin Trudeau, właśnie jeden z powodów, że jego popularność jest na rekordowo niskich poziomach, że my po prostu wchodzimy w recesję, jest to spowodowane polityką naszych rządów. No i konsekwencje są tego, ty-, tego typu, że Trudeau niestety wycof-, poparcie dla Justina Trudeau się wycofało praktycznie z e, jego własnej partii nawet. Była cała chyba pięćdziesięciu członków partii liberalnej, członków parlamentu kanadyjskiego wystosowało do niego odezwę jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, żeby się odsunął.
O konsekwencjach wybrania, wyboru Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych mówi z kolei na kanale księgarni Multibook Stanisław Krajski w swoim wykładzie, na którego fragment już teraz Państwa zapraszam.
Jak skończyłem tą książkę, to ja ją skończyłem w, gdzieś w październiku i zacząłem ją tam sczytywać, redagować, czekając na wyniki wyborów w Stanach Zjednoczonych. Prawda? No i jak się już okazało, że Trump, to natychmiast dopisałem zakończenie, stwierdzając w tym zakończeniu, że ta data dwa tysiące trzydziesty rok to już chyba nie jest do końca aktualna, że wszystko się opóźni.
Że jednym ze skutków tego, że, że Trump został prezydentem, to będzie opóźnienie tych działań masonerii, bo ona już nie będzie mogła używać państwa amerykańskiego jako, jako takiego narzędzia pełnego do, do realizacji swoich, swoich celów. No i
Z Ameryki Północnej przenieśmy się do Polski, drodzy Państwo, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem, jest tysięczną rocznicą, drodzy Państwo, koronowania Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. I na ten temat mówi profesor Tomasz Jasiński na kanale Forum Romanum Prawy Głos Poznania. Serdecznie zapraszam.
My mamy, wiemy, jak to, jak ówcześnie było, bardzo dokładnie wiemy, jak to mogło wyglądać lat pięćdziesiąt później, ale no, były tak zwane ordo, czy ordines w liczbie mnogiej i one tam wszystko wymieniały, więc król musiał przyrzec, że będzie sprawiedliwym władcą, że będzie się opiekował Kościołem, dbał o morale duchowieństwa. Był dla wdów jak mąż, dla sierot jako ojciec. Dbał, tak, był ten chrześcijański i to rzeczywiście musiał król dbać. Nie w, na, i obowiązkiem jego było tępienie handlu niewolnikami. I to rzeczywiście do tego się różnych rzeczy zobowiązywał, a najważniejsze było to, i to wiemy z tych źródeł niemieckich, że to nastąpiło, był akt namaszczenia. Władca na wzór biblijnego Dawida, a przedtem Saula, był namaszczany. I biskup też był przy ordynacji, jest namaszczany. I władca, jak był namaszczany, no to zostawał tym władcą namaszczonym. To namaszczenie było ważniejsze nawet niż korona i dla naszych słuchaczy podam, jak się po łacinie taki namaszczony człowiek nazywał. Chrystus. Tak, nie, nie Christianus, tylko Chrystus. Chrystus znaczy namaszczony.
A skoro Polska, to zapraszam Państwa na kanał Najwyższego Czasu Tomasz Sommer T V, na którym Julia Gubalska rozmawia z byłym ministrem edukacji i nauki Przemysławem Czarnkiem na temat nadchodzących zmian właśnie w polskiej edukacji.
Kilka punktów ze stu konkretów Platformy Obywatelskiej jest realizowanych z iście, realizowanych z iście niemiecką precyzją, niestety, bo to oznacza istotnie występowanie przeciwko polskiej edukacji.
Jak to występowanie przeciwko polskiej edukacji się odbywa i dlaczego jest ono antypolskie?
No, jeżeli z kanonu lektur szkolnych obowiązkowych wyrzuca się te lektury, które zawierają w sobie kod kulturowy Polski i dzięki którym przenoszona jest ta polskość na kolejne pokolenia, wyrzuca się albo się je redukuje tylko do fragmentów, bo jak mówi pani minister Nowacka, są one nudne i za długie, jak pan Tadeusz na przykład,
Mhm.
czy jak Potop, no to to jest jeden z przykładów. Drugi z przykładów likwidacja nauki historii najnowszej i to błyskawiczna likwidacja nauki historii najnowszej po to, żeby dzisiejsza młodzież nie była świadoma procesów historycznych, które bezpośrednio oddziałują na dzisiejszą rzeczywistość, czyli nieświadoma rzeczywistości, krótko mówiąc.
Mhm.
Jeżeli, to jest drugi przykład, jeżeli likwiduje się
I na sam koniec zapraszam Państwa na kanał Wojciecha Sumlińskiego i do obejrzenia fragmentu filmu na temat prawdy o życiu i śmierci generała Sławomira Petelickiego.
Wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem, to jest domena opinii publicznej, która wierzy dokładnie w taki przekaz. Ale co by było, gdyby okazało się, że prawie wszystko w tej historii, którą tak skrótowo powiedziałem, jest nieprawdą? Gdyby okazało się, że opinia publiczna do dziś nie poznała historii niezwykłego życia i tajemniczej śmierci tego niezwykłego, skomplikowanego człowieka. Dlaczego warto tę historię opowiedzieć od początku do samego końca? Nie tylko dlatego, że była to postać wielowymiarowa. Przede wszystkim dlatego, że historia generała broni Sławomira Petelickiego jest w dużym skrócie historią wielu ludzi. Ta historia jest zarazem opowieścią o ostatnich kilkudziesięciu latach Polski, tej w P R L i tej trzeciej R P, przez wielu określanej jako Wolna Polska.
I to już wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Zapraszam do obejrzenia polecanych przeze mnie materiałów. Linki do nich znajdą Państwo oczywiście w opisie tego filmu. A jeśli chcą Państwo odkrywać więcej takich podobnych materiałów na platformie BanBye, to zapraszam do tego, żeby rozwój tej platformy wspierać. Właśnie w tym momencie widzą Państwo na swoich ekranach numer rachunku bankowego, pod którym można wspierać dalszy rozwój BanBye'a, za co serdecznie już teraz dziękuję. Michał Pytel, kłaniam się Państwu i do zobaczenia w kolejnym przeglądzie.